Dzień dobry, Barbara Szeligowska, witam w programie Gość Dnia Telewizji Wałbrzych. Dzisiaj będzie kulturalnie, bo naszym gościem jest Zbigniew Prażmowski, dyrektor Teatru Lalki i Aktora w Wałbrzychu. Witam pana serdecznie. Panie dyrektorze, szykuje się bardzo interesująca i rzadka premiera.
Witam, witam Państwa.
Mam na myśli Wariata i Zakonnicę według Witkacego, bo jest to, jest to przedstawienie dla, raczej dla osób dorosłych, ewentualnie dla młodzieży licealnej. Skąd taka właśnie decyzja i no, jak to przedstawienie jest przygotowywane?
Tak, zacznę od tego, że mm, troszkę jeszcze w Wałbrzychu istnieje taki mit, że teatr lalek to jest tylko teatr dla dzieci. W całej Europie, na całym, całym świecie w teatrze lalek robi się spektakle dla dzieci, dla młodzieży, także dla dorosłych. My jako, że chcemy przybliżać Wałbrzyszanom to, co się dzieje na całym świecie, czasami podejmujemy takie próby robienia tekst, tekstów, spektakli nie tylko dla dzieci. Robiliśmy balladynę, robiliśmy opowieść wigilijną, robiliśmy już też Wariata i Zakonnicę, bo chcę powiedzieć, że ten spektakl już u nas w teatrze kiedyś powstał na bazie tego samego tekstu, muzyki i scenografii, ale po paru latach przerwy chcemy pokazać na nowo, z nowymi przemyśleniami. Dlaczego Witkacy? Myślę, że jest to twórca, artysta, którego warto przybliżyć ludziom, wałbrzyszanom, nie tylko wałbrzyszanom. Wariat i Zakonnica dlatego, że rozmawialiśmy długo z reżyser tego spektaklu Mariolą Ordak-Świątkiewicz. Ja bardzo chciałem Witkacego, jaki tekst? No i ona postanowiła, że jeżeli że chcemy, żeby to było bardzo bliskie teatrowi lalek, czyli teatru, teatrowi formy, będzie dobry Wariat i Zakonnica. Spektakl jest grany tylko przez dwójkę aktorów, więc bardzo duże wyzwanie. Poprzez teatr cieni, teatr formy chcemy właśnie pokazać, jak dwójka aktorów może sobie ogarnąć taki, taki dosyć trudny temat. Widzowie, tak, spektakl jest od szesnastego roku życia. Będziemy go grać dwukrotnie w maju, raz w czerwcu i mam nadzieję, że licea i widzowie dorośli od nowego sezonu chętnie będą oglądać ten spektakl.
Jaki, jaki przekaz, jaką ideę chce pokazać widzom reżyser?
Chcę pokazać dobre szaleństwo. Wariat i Zakonnica jest to historia Mieczysława Walpurga, artysty, pisarza, który trafia do domu wariatów, którym się opiekuje siostra zakonna. I tutaj jest pokazana historia tak naprawdę miłości, szaleństwa, Myślę, że każdy dorosły znajdzie troszeczkę siebie w tej historii, troszeczkę tęsknota za, za normalnym życiem, za miłością. Więc Witkacy potrafił też przemycić bardzo, bardzo, bardzo takie normalne rzeczy, które każdego nas do, dotyczą.
Kto wystąpi w tym spektaklu?
Wystąpi, postanowiłem obsadzić w spektaklu naszych najmłodszych aktorów, Zbyszek Koźmiński, Koźmiński i Natalia Wieciech. Są to absolwenci tegoroczni P W S T we Wrocławiu. I postanowiłem, że dam młodym, żeby pokazali tak naprawdę, co potrafią, czy podołają z takim tematem.
Zostali wrzuceni na dość głęboką wodę.
Na bardzo głęboką wodę, tak. Myślę, że dla każdego aktora chcielibyśmy w Teatrze Lalek, wiadomo, że robi się głównie teatr dla dzieci. Aktorzy często mówią, że są to może takie role niekrwiste i myślę, że czasami należy się tym aktorom, którzy są po szkołach magisterskich, normalnymi aktorami, czasami zagrać inne role niż tylko dla dzieci, żeby mogli wykrzesać z siebie zupełnie inne pokłady, prawda, emocji, aktorstwa i tutaj właśnie ta dwójka młodych dostała szansę, jako że reszta zespołu grała w Balladynie, która była też przygotowana na jubileusz poprzedni teatru i też był, była pokazana bardzo, bardzo mocno. Wszystko się działo, wszystko mamy w domu wariatów, w szpitalu psychiatrycznym i, i tamci aktorzy już zagrali sobie takie role troszkę inne, krwiste, a tutaj ta dwójka na początek drogi chce dać im szansę, żeby mogli pokazać Wałbrzyszanom i mnie, jak, na, na, na co mogą sobie pozwolić, jeżeli chodzi o swoje aktorstwo.
Panie dyrektorze, ale przedstawienia dla dzieci, które przygotowuje teatr, również budzą wielkie emocje. Państwo prezentujecie je na wielu różnych festiwalach. W tej chwili też jesteście Państwo po, po paru takich festiwalach. Które przedstawienia Teatru Lalki i Aktora w Wałbrzychu zwróciły uwagę komisji konkursowych, tych festiwali, w których bierzecie udział?
Cieszy mnie to, że w ostatnich latach prawie wszystkie był, miały swój czas na festiwale. Teraz w ostatnim czasie takim spektaklem chyba, który najwięcej uczestniczy w różnego rodzaju plebiscytach, konkursach, jest spektakl Filofable. Był to spektakl stworzony na małą scenę przez Joannę Gehrig. To był eksperyment teatralny, powiódł się, udał się, spektakl był w, w finale dziewiętnastego konkursu, dziewiętnastego, dziewiętnastego konkursu na wystawienie sztuki współczesnej. Zdobywaliśmy z nim wiele nagród w całej Polsce, byliśmy z nim na, na festiwalu w Czechach. Dowiedzieliśmy się wczoraj, że spektakl zakwalifikował się do drugiego etapu, praktycznie do finału programu Teatr Polska, więc to był taki spektakl, który w ostatnich dwóch latach objeździliśmy święci, święci triumfy, tak, wszystkie, wszystkie festiwale możliwe zostajemy zaproszeni, krytycy bardzo pozytywnie się o nim wypowiadali.
Święci triumfy po prostu.
Kolejnym spektaklem jest to Czerwony Kapturek, zrobiony troszeczkę w formie takiego bartanowskiego horroru i także się cieszył dużym zainteresowaniem. Jedziemy teraz na Festiwal Asitage Korczak, który będzie w Warszawie dwudziestego ósmego maja. Jest to Międzynarodowy Kongres Teatrów dla Dzieci i zostaliśmy zaproszeni jako jedni reprezentanci z Polski, żeby pokazać to, co, to, co przygotowuje się w Polsce najlepszego. Będziemy grać
Czyli klasyczna bajka dla dzieci zrobiona w nowy sposób wzbudza ogromne zainteresowanie i emocje.
zrobiona w zupełnie nowy sposób. Zupełnie inny sposób. Tak, my parę lat temu, jak przyszedłem do Wałbrzycha, to mieliśmy problem, żeby zachęcić nauczycieli, widzów do przychodzenia na spektakle inne, prapremiery tak zwane, teksty nieznane. Łatwiej było z klasyką. Teraz się okazuje jednak, że Wałbrzyszanie już są wykwintnym widzem. Do instytucje kultury, które pracują w mieście, my jakby, można powiedzieć, widzowie są wyedukowani, tak to powiem.
No dziesiątki lat pracy instytucji teatralnych, wiadomo.
Dziesiątki lat pracy, więc bardzo, bardzo właśnie fajnie spektakl Filofable, teraz kolejny spektakl Władca Skarpetek, nasza ostatnia premiera została zakwalifikowana do finału sztuki współczesnej, dwudziestego finału, więc za parę dni będzie komisja oceniać. Tam z dziewięćdziesięciu spektakli zostało wybranych piętnaście, jesteśmy w finale, więc bardzo się cieszę. Więc te spektakle ostatnie, które powstają, cieszą się dużym zainteresowaniem, nie tylko publiczności wałbrzyskiej, ale ogólnopolskiej, więc to nas cieszy, że gdzieś tam udaje nam się być w trendach. Spektakl Naj ostatni dla Najnajów, który zrobiliśmy
Dla najnajów, czyli dla dzieci od roku do czwartego roku życia.
od roku do czwartego roku życia. To jest taki, powiedzmy, plac zabaw dla dzieci, gdzie dzieci uczestniczą od początku w wydarzeniach tego spektaklu i też jest, jedziemy na przegląd do Wrocławia, do Poznania, na Biennale Sztuki Dziecka, więc tak naprawdę gdzieś staramy się, nie robimy spektakli pod festiwale, pod konkursy, pod plebiscyty, ale tak się składa, że udaje nam się trafić i znaleźć tematy, które są teraz poruszane w ostatnim czasie.
Mhm.
Napisaliśmy także projekt do ministerstwa, do pana ministra kultury i dziedzictwa narodowego na projekt Klasyka Żywa. To był temat taki, żeby znaleźć tekst, albo który nie był nigdy wystawiany, albo bardzo rzadko. Poszliśmy bardzo, jak to pani minister powiedziała, że gratuluję odwagi, Sachem Henryka Sienkiewicza. Będzie to lektu- To jest niespotykane i będzie u nas miało to premieru, premierę już w styczniu dwa tysiące piętnastego, w lutym dwa tysiące piętnastego roku i będzie realizowany projekt.
To rzeczywiście taki mało znany tekst. Mhm.
Ministerstwo sfinansowało prawie całą produkcję, więc jest to dla nas też duże wyróżnienie.
To rzeczywiście duże osiągnięcie.
Tak.
Panie dyrektorze, w zeszłym roku Teatr Lalki i Aktora wystartował z nowym festiwalem, Festiwal Małych Form, Małych Prapremier.
Małych prapremier.
Czy jest szansa na kontynuację? Bo pamiętam, że w ubiegłym roku były bardzo pochlebne oceny. Z Każda osoba, z którą rozmawiałam na ten temat, bardzo pochlebnie się wyrażała o organizacji tego festiwalu. Czy w tym roku również można liczyć, czy to będzie cykl co dwa lata?
To jest biennale, co dwa lata.
Biennale, czyli w dwa tysiące piętnastym możemy się spodziewać dopiero.
Tak, ze względu w piętnastym roku będzie jubileusz siedemdziesięciolecia teatru. W dwa tysiące piętnastym jednocześnie chcemy połączyć obchody siedemdziesięciolecia właśnie z drugim festiwalem. Będzie to między, prawdopodobnie między szesnastego a dwudziestego września dwa tysiące piętnastego roku.
Mamy zapewnienia pana prezydenta, mamy dobre notowania w ministerstwie, że taki festiwal trzeba zorganizować, że warto. Pani Barbara Borys-Damięcka i bardzo nam pomaga.
Była osobiście, pamiętam, w zeszłym roku.
I była osobiście, tak, i bardzo jakby nawet napisała taki list chwalący nasz teatr, tak, i pana prezydenta, że należy ten teatr wspierać, należy w ten festiwal in, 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 inwestować.
Mhm. Dużo ciepłych słów padło, tak.
Wymyśliliśmy wspólnie z naszym stowarzyszeniem T-Art taki projekt, mogę nazwać to w roku zerowym, i w tym roku wystartowaliśmy do gminy Wałbrzych w konkursie na zadania z, z kultury. Wymyśliliśmy, że w związku z tym, że to biennale i bardzo mało tych prapremier się robi i dlatego co dwa lata, żebyśmy mieli z czego wybierać, to w tym roku w październiku zrobimy takie trzydniowe czytanie sztuk. Będzie to trzy dni, zaprosiłem pięciu reżyserów, będą taki przedbieg, tak żeby zachęcić dyrektorów teatrów do realizowania prapremier.
Taki jakby przedbieg, przedsmak. Mhm.
Będą to teksty, które zostały napisane, nigdzie nie wystawione. Młodzi reżyserzy będą je inscenizować, pokazywać z naszymi aktorami, ale także gościnnymi. Chcę zaprosić na to dyrektorów, ludzi, oczywiście to dla mieszkańców Wałbrzycha przede wszystkim, myślę, będzie gratka, bo będzie można przez trzy dni obejrzeć u nas osiem prezentacji spektakli, które będą zarysem. Podczas festiwalu zrobiliśmy takie czytanie spektak- tekstu Dziób w dziób Maliny Przyślugi i Odkręć się Marcelką Mrowickiego. Cieszyło się to bardzo dużym popularnością. I z okazji teraz y, y, ostatnio y, takiego projektu, z okazji Dnia Teatru, wznowiliśmy to czytanie y, dla mieszkańców i było bardzo duże zainteresowanie, więc takie czytania w październiku to będzie taki przedbieg do, do festiwalu, który będzie za rok.
Panie dyrektorze, a jeszcze proszę powiedzieć ze spraw takich trochę pozaartystycznych, przez y, ostatnie lata czy miesiące w teatrze ciągle się toczyły jakieś remonty. Na jakim to w tej chwili jest etapie? Czy można powiedzieć, że remonty Teatru Lalki i Aktora y, dotarły do szczęśliwego finału, czy jeszcze pan planuje jakieś prace tutaj?
Jeszcze troszkę.
Jeszcze troszkę.
Tak, to jest, to jest, to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna informacja, to co powiem. Udało nam się zrealizować prawie wszystko już w teatrze, dzięki właśnie Ministerstwu Kultury i, i wkładom własnych.
To widać też nawet na zewnątrz, wewnątrz również.
Tak. Tak, mamy wszystko zrobione poza tak naprawdę widownią i sceną. I w tym roku udało nam się pozyskać dwieście tysięcy od pana ministra kultury i dziedzictwa narodowego na, na, na dokończenie, powiedzmy, pra, pra, prac, zrobienie innego zakresu. Dodatkowo wkład własny gminy Wałbrzych, który odkąd jesteśmy pod opieką gminy, możemy liczyć, bo wcześniej nie mogliśmy na to liczyć, więc wymienimy na pewno fotele, które są już wysłużone, rozpadają się często ludziom w rękach. Dokupimy oświetlenie, którego nam brakuje, światło, dźwięk, kurtyna, która jest poszatkowana już bardzo, bo chyba od wielu, wielunastu lat nie była wymieniana. Więc tak naprawdę to, co widzowie widzą, będzie jeszcze poprawione, no i w przyszłości marzy nam się remont sceny, ale myślę, że to jest za jakiś czas, bo to będzie troszkę większa inwestycja, ale tak, jeżeli chodzi o termoizolację, budynki, sale, pomieszczenia biurowe dla pracowników garderob, dziedziniec, wszystko jest zrobione.
Dziedziniec wewnętrzny, pamiętam, też bardzo ładnie to wygląda teraz.
Tak, jest wszystko zrobione i, i jeszcze brakuje właśnie nam tej widowni troszeczkę, może kiedyś trochę foyer, ale to już są takie kosmetyczne, no ta scena kiedyś, ale póki co sobie radzimy, dokupimy światła, dźwięku.
Na razie wygląda to zupełnie dobrze.
Jest rewelacja, naprawdę, to jest to, co zasta- było zastane kiedyś, tam od dwa tysiące czwartego roku nieustannie toczą się remonty, no niestety nie możemy sobie pozwolić na kompleksowy, więc przez te dziesięć lat tak naprawdę teatr odzyskał dawną święt, świetność i, i, i wszystko.
I co najważniejsze, nigdy nie było przerwy w pracy.
Nie, nie, robimy to zawsze w wakacje, tak.
Wszystkie te remonty nie przeszkadzały w twórczości.
W okresie urlopowym. Teraz w tym roku troszeczkę musimy opóźnić wymianę foteli, bo będzie u nas w teatrze odbywał się Brave Kids Festival, więc dopiero tam od połowy lipca do, do sierpnia musimy wymienić kurtynę, fotele, to wszystko chcemy zrobić, żeby w sierpniu wrócić już po urlopie. Rozpoczynamy próby do spektaklu Kopciuszek, którego premiera we wrześniu, pod koniec września albo na początku października, jeszcze tam są dwa terminy premiery. No i widzowie przyjdą, zasiądą w nowych, wygodniejszych fotelach, myślę, nie skrzypiących przede wszystkim, bo te, które są, już się nie da naprawdę nic z nimi zrobić. Ale, ale sprzedajemy, chcę je sprzedać, mam nadzieję, że jakieś może ośrodki kultury, które, na które nie stać na nowe, wybiorą z tego coś, a jeżeli nie, to zapraszam, może Wałbrzyszanie będą chcieli sobie kupić takie krzesło do przedpokoju.
Po jednym fotelu na pamiątkę.
Po jednym, po dwa na pamiątkę, także mam nadzieję, że to się uda.
Panie dyrektorze, kiedy premiera Wariata i Zakonnicy?
Wyjątkowo w tym, tym razem w piątek, dwudziestego trzeciego maja. Chcemy w sobotę następnego dnia zagrać tak, w sobotę, w sobotę i następny czternastego czerwca.
I kolejne przedstawienie w sobotę. I już będzie koniec sezonu.
Jeszcze przygotowujemy premierę wspólnie z Gminą Wałbrzych spektakl plenerowy. Będzie to spektakl Co w strachu piszczy. Spektakl będzie miał swoją premierę dwudziestego siódmego czerwca w Amfiteatrze Wałbrzyskim przy Teatrze Dramatycznym i to będzie spektakl o tym, o strachach, o, o tym, o tym, czego dzieci się boją. Więc będzie się rozpoczynało troszeczkę...
Dzieci lubią się bać czasem.
Lubią się bać, tak, a pokażemy im, że, że tak naprawdę to, co czasami widzą, nie jest prawdą i będzie to bardzo, bardzo fajny, ładny spektakl, myślę, familijny na pewno, więc będziemy go prezentować dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego czerwca, do czwartego lipca Brave Kids. Idziemy na miesiąc, może tak, aktorzy idą i część administracji na urlop i w sierpniu się spotykamy.
Na zasłużony odpoczynek na chwilę.
Mam nadzieję, że uda nam się zrealizować projekt wieczorynki w, teat- w Amfiteatrze Wałbrzyskim, plus dodatkowo próby do Kopciuszka i bardzo dużo wyjazdów w sierpniu w Polskę.
Bardzo dziękuję. Czekamy na nowe przedstawienia. Naszym gościem był Zbigniew Prażmowski, dyrektor Teatru Lalki i Aktora w Wałbrzychu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.